Panie Piotrze, nie przyjechaliście do Torunia jako faworyci, tymczasem tutaj tercet Madsen, Miśkowiak i Jeppesen, no załatwili sprawę.
Nie tercet, tylko cała drużyna. Oczywiście byli lepiej punktujący i gorzej zawodnicy, ale dzisiaj wygrała cała drużyna. Bardzo się cieszę, bo byliśmy mega zmotywowani i to było to.
No właśnie, przez całe zawody było widać, że jesteście nakręceni ogólnie na ten mecz. Czy specjalnie jakoś pan motywował przed tym meczem swoich zawodników, czy nie trzeba ich było motywować, te ostatnie niepowodzenia po prostu zadziałały?
Jesteśmy bardzo ambitną drużyną, nie zadowalały nas dotychczasowe wyniki, dlatego dzisiaj przyjechaliśmy dosyć mocno zmotywowani.
Do tej pory mówiło się, że Włókniarz będzie walczył już w tej drugiej czwórce, tymczasem ten mecz jakby odbija was trochę wyżej. Czy jeszcze jest szansa dla Włókniarza, że jednak będziecie walczyć cały czas o tą pierwszą czwórkę?
Cały czas walczymy, cel się nie zmienia, jedziemy o zwycięstwo, jedziemy o play-offy, damy z siebie wszystko.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki.
Panie Tomaszu, pierwsze pytanie, czy po takich zawodach jest nerw taki typowy?
Oczywiście, że jest, bo ze startu w miarę dobrze wychodziliśmy. Popełnialiśmy trochę błędów w polu, no i wynik końcowy mamy taki, jaki mamy.
Można by rzec, że w tym meczu zabrakło trochę w sumie wszystkiego, bo to i juniorzy trochę punktów pogubili, ci starsi zawodnicy również. No.
No tak, bardzo mieliśmy drużynę wyrównaną, ale w tej gorszej odsłonie, czyli mało wygranych biegów, mało takich trójek pewnych. Jack Holder się zerwał na koniec i jechał dobrze. No szkoda, bo popełniliśmy naprawdę parę błędów na torze, ale trzeba pogratulować Częstochowie, bo była naprawdę szybka dzisiaj.
Właśnie, wydaje się ogólnie, że po tych meczach przegranych Częstochowa jakby no, jechała z takim wielkim animuszem ogólnie, z wielką chęcią. Czy to naszej drużynie też równie może pomóc i ta przegrana na trzy najbliższe mecze wyjazdowe też da takiego kopa?
Oczywiście, że każda przegrana motywuje i mobilizuje do tego, żeby było lepiej, bardziej, mocniej, chociaż nie wiem, czy można, naprawdę chłopacy bardzo się starają i robią wszystko, żeby te spotkanie wygrać. No dzisiaj po prostu lepsza była Częstochowa.
Czy możemy gdziekolwiek dzisiaj szukać jakichś pozytywów, czy jednak mimo wszystko po prostu ten mecz po prostu nie wyszedł i zostawiamy, jedziemy dalej?
Przegraliśmy to spotkanie i zostawmy to tak.
Dziękuję. Adrian Miedziński, Adrian, trzeci mecz w Toruniu, no i niestety po raz pierwszy przegrywamy na własnym stadionie.
No tak, no nie możemy być zadowoleni z tego spotkania. Mieliśmy u siebie nie przegrać, ale nie powiedziane, że w Częstochowie nie powalczymy o zwycięstwo.
Pogoda, to każde zawody też tam nie ma co zganiać, ale pogoda nam gdzieś tam krzyżuje szyki. Dzisiaj tak myślałem, że tych opadów będzie więcej. No zabrakło, tak? Szkoda tego wykluczenia. Tam tak się poukładało, gdzieś ja byłem z przodu, nie mam też lusterek. Przede mną Jonasa, tak, Jepsena podniosło. Chciałem urwać trochę gaz, przeskakiwałem, akurat no zabrakło tam dosłownie trochę. Ten bieg myślę, że wygrał, nie wiem, czy coś by zmieniło, czy nie. Później teoretycznie czwartej, no dzisiaj było bolało na Madsen, już zerówkę z czwartego pola gorsze. I po równaniu, po polaniu, no próbowałem, tam zrobiliśmy delikatną zmianę, by spróbować z tego startu coś lepiej wyjechać, no ale później goście ustawili się w parę i Fredrik tak i Smektała i nie mogłem tak naprawdę, już się próbowałem w tą stronę, w tą, a nic nie szło zrobić. No szkoda, szkoda, ale nie składamy broni, walczymy dalej, tak? Czemu nie mamy gdzieś wygrać na wyjeździe?
To nie zabrakło nie tylko twoich punktów, ale też innych liderów. Mam tutaj na myśli Chrisa. Często było tak, że wychodziliście spod startu całkiem nieźle, po prostu później was rywale mijali na dystansie, czyli chyba czasami lepiej nie wiedzieć, jaki jest tor, po prostu przyjechać i robić swoje.
A to jest takie gdybanie. Naprawdę oni dzisiaj byli szybcy, tak, na tym torze. Leon Madsen tu chyba na Grand Prix nie zgubił punktu, więc naprawdę on jedzie tutaj szybko, można było dzisiaj zobaczyć, że jechał na Flemingu. No szkoda, no, zrobimy wszystko, by w rewanżu było inaczej. Trzeba się skupić na kolejnych meczach. No szkoda, też nie możemy teraz nikogo punktować, że ktoś zrobił mniej więcej, no bo tak jest, no ktoś jedzie lepiej, ktoś musi pojechać słabiej. No i trzeba przełknąć ten gorycz porażki, na pewno nie jesteśmy... Zrobimy wszystko po prostu, by było dobrze w przyszłości następnych meczach.
Właśnie teraz po tym meczu u siebie mamy 3 wyjazdy ogólnie. Widać was zarówno w zawodnikach, jak i tutaj w całej ekipie, że jest taki nerw. To pomoże na przyszłość?
No oby, tak, my, każdy, nikt nie lubi przegrywać i wszystko będziemy robić, by osiągać jak najlepsze wyniki. I tyle, na tym się skupiamy. Cały czas pracujemy i mam nadzieję, że da to efekty. Też na pewno tutaj formacja juniorska w zespole z Częstochowy robi pracę, bo jednym z liderów jest junior, tak? Więc to na pewno jest duży, duży plus dla drużyny i dlatego gdzieś nam ciężko było odskoczyć.
Dziękuję ślicznie.